Bartosz Banach, dzisiaj drugie miejsce na Skandii w Krakowie. Bartku, czego zabrakło do zwycięstwa?
Witam wszystkich serdecznie. Czego zabrakło? No myślę, że był to nas dopiero taki pierwszy poważny start, pierwsza konfrontacja z najlepszymi zawodnikami. I może po prostu tych startów takich z czołówką zabrakło, ale myślę, że to po prostu teraz z wyścigu na wyścig będziemy się ścigać, poważne wyścigi i myślę, że będzie szło lepiej mi, jak i całej drużynie.
A jak oceniasz dzisiejszą trasę, rywalizację i rywali? Jaki poziom prezentowali i jak trasa Ci się podobała?
No ściga się tak naprawdę 20, ponad 20 zawodowców. Poziom jest na pewno wyższy niż rok temu. A trasa Kraków trochę była naprawdę selektywna, ciężka, krótkie podjazdy w lesie, jeden długi podjazd, gdzie Andrzej bardzo mocno, mocno zaatakował. No i trasa była ogólnie, jak dla mnie, to była ok.
A za tydzień Białystok, szansa do rewanżu. Myślisz, że tam będzie lepiej?
No na Białystok ja się szykuję, bo dla mnie trasa płasko będzie. Będzie trochę elementów szosowych, taktyki. Myślę, że drużynowo będziemy mogli tam powalczyć i wymęczyć rywali. No i myślę, że trzeba po prostu być i oglądać wyścig, rywalizację, bo nie będą mieli lekko.
Czyli czekamy do Białegostoku i tam zobaczymy, kto wygra.
Oczywiście, zobaczymy.